Program zrealizowany we współpracy z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi.
XXI wiek. Rewolucja technologiczna dokonuje się na naszych oczach, ale płacimy za nią wysoką cenę. Tą ceną jest postępująca degradacja środowiska, w którym żyjemy. Dlatego każdy z nas codziennie musi podejmować działania, które ochronią naszą planetę dla przyszłych pokoleń. Pewnie się Państwo zastanawiają, co ja robię. A ja po prostu czekam na deszcz. Każdy złapany bowiem litr wody to zmniejszenie ryzyka wystąpienia powodzi czy suszy, a jednocześnie zmniejszenie wykorzystania wody pitnej. Wykorzystywanie deszczówki jest więc nie tylko ekologiczne, ale i ekonomiczne. Oszczędzamy bowiem i wodę, i pieniądze. Łapmy więc deszcz, łapmy też każdą okazję, która może nam w tym pomóc. A pomóc nam może program Deszczówka ogłoszony przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi. Jego celem jest gromadzenie wody opadowej, dzięki której możemy żyć zdrowiej, piękniej, oszczędniej i bardziej ekologicznie.
W związku z tym, że województwo łódzkie w szczególności dotknięte jest niedoborem wody, Wojewódzki Fundusz zdecydował się wesprzeć ochronę zasobów wodnych. Dlatego też wprowadzony został program Deszczówka, dzięki któremu możliwe będzie gromadzenie i wykorzystanie przez właścicieli nieruchomości wody opadowej. W ramach tego programu wspierana będzie budowa zbiorników naziemnych lub podziemnych do gromadzenia wody, np. pochodzącej z dachu, a także budowa studni chłonnych oraz mult i przede wszystkim ogrodów deszczowych.
Program Deszczówka realizowany będzie przez 2 lata. Jego budżet wynosi 4 miliony złotych. Na każde zadanie można uzyskać dofinansowanie nawet w wysokości 70% wartości projektu, ale nie więcej niż 5000 złotych.
Potrzeba jest nagląca. Problemy z wodą, które się pojawiły w ostatnich czasach, wręcz wymuszają podjęcie działań, które tą wodę zatrzymają, chociażby do celów technicznych. Ten program ma za zadanie zachowanie tej wody, która no, tutaj dzięki deszczowi się gromadzi i użycie jej głównie do celów technicznych, ale też i do podlewania, do wykorzystania w naszym ogólnym środowisku, w otoczeniu. Problemy z wodą chyba już tutaj nam tak doskwierają, że warto w ten sposób wykorzystać każdą kroplę.
Latarnia od zawsze wyznacza kierunek i prowadzi swym światłem do celu. Naszym celem jest ochrona środowiska, a więc kierunek może być tylko jeden. Latarnie ekologiczne, które ekologicznie oświetlą nam nasze miasta, miasteczka, ulice i uliczki. Dzięki temu zmniejszymy emisję zanieczyszczeń do atmosfery, no i oszczędzimy energię elektryczną. Proste? Jasne, że tak. Zwłaszcza z programem Ekolatarnia. Ekologiczne latarnie uliczne to doskonały pomysł na oszczędzenie i energii, i pieniędzy. Latarnie świecące się od zmroku do świtu pochłaniają ogromne kwoty z miejskich budżetów. W skali kraju są to wydatki rzędu nawet setek milionów złotych.
Program polega na dofinansowaniu zadań związanych z modernizacją systemów oświetlenia zewnętrznego prowadzonych przez jednostki samorządu terytorialnego bądź ich związki, ewentualnie spółki prawa handlowego, które posiadają tytuł prawny do dysponowania tą infrastrukturą, tą, która będzie modernizowana oczywiście. Kładziemy tutaj nacisk na modernizację oświetlenia zewnętrznego, czyli możemy zdemontować stare oprawy, zamontować nowe, wymienić wysięgniki, słupy, okablowanie, zamontować system sterowania oświetleniem zewnętrznym. Wojewódzki Fundusz w ramach realizacji tego programu Ekolatarnia będzie wspierał zadania realizowane dotyczące modernizacji oświetlenia do 100% kosztów kwalifikowanych zadania, przy czym dotacja, którą będziemy udzielać, nie może przekroczyć 40% tychże kosztów. Więc jeżeli koszt zadania wynosi powiedzmy 100 tysięcy i wszystkie są to koszty kwalifikowane związane z osiągnięciem efektu ekologicznego, to 40% możemy otrzymać dotacji, a 60% zaciągniemy pożyczki.
Budżet programu Ekolatarnia wynosi 15 milionów złotych. O środki ubiegać się mogą samorządy i podmioty z nimi powiązane. Z dotacji lub pożyczki sfinansować można przedsięwzięcia obejmujące minimum 20 punktów świetlnych.
Program jest skierowany do samorządów oraz do sposobów różnych form zarządzania tą energią. Poprzez czujniki, poprzez systemy, nawet programy komputerowe jesteśmy w stanie zaoszczędzić nawet do 80% wykorzystanej energii, kosztów energii. Tak więc program Ekolatarnia będzie służył, mamy taką nadzieję, racjonalnemu wykorzystaniu energii elektrycznej i obniżeniu kosztów jej zużycia.
Każdy z nas zachwyca się pięknem przyrody, ale nie każdy umie właściwie o to piękno zadbać. Tylko od naszej wiedzy i wrażliwości zależy, czy czujemy się współodpowiedzialnymi mieszkańcami Ziemi, czy bezmyślnymi konsumentami. I tu w sukurs przychodzi edukacja ekologiczna, a o nabywanie właściwych postaw, wiedzy i umiejętności dbają instytucje powołane do ochrony naszego środowiska.
Wiedzę ekologiczną można zdobywać na różne sposoby i w różnych miejscach. Są i takie, które tylko temu służą. To pracownie ekologiczne powstające często przy placówkach oświatowych. Dzięki dotacji otrzymanej z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi jedna z takich ekopracowni powstała w Łasku przy Zespole Szkół Ogólnokształcących i nosi nazwę Leśny Zakątek.
W tym roku otworzyliśmy ekopracownię pod chmurką. Jest to coś zupełnie nowego. Dzięki środkom, które pozyskaliśmy z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska z Łodzi, udało nam się wyposażyć, utworzyć taki punkt dydaktyczny, gdzie uczniowie mogą odbywać lekcje z różnych przedmiotów, z przyrody, z biologii, z chemii, również z edukacji wczesnoszkolnej. Tutaj mogą również spędzać wolny czas, kiedy czekają na swoich rodziców, a nawet ta pracownia dostępna jest dla mieszkańców młodszych i starszych, którzy tutaj mogą po prostu przyjść, zobaczyć, spędzić naprawdę przesympatyczny czas, a przy okazji czegoś się nauczyć. Ta ekopracownia zawiera bardzo ciekawe gry dydaktyczne z zakresu przyrody. Uczy dzieci rozpoznawać gatunki drzew, gatunki ptaków, grzybów jadalnych i niejadalnych, tak żeby one mogły bezpiecznie później chodzić z taką świadomością po lesie, rozpoznawać zwierzęta, które w lesie mieszkają, rozpoznawać drzewa, które rosną i zbierać te grzyby, które powinny.
Daglezja zielona i cis pospolity.
Mogą tutaj przychodzić całe rodziny z młodszymi dziećmi, bo im wcześniej zaszczepi się w dzieciach taką chęć poznawania przyrody, tym oczywiście efekty tej edukacji ekologicznej są coraz to większe.
W 2019 roku Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi kwotą 6 300 000 złotych dofinansował powstanie 142 ekologicznych pracowni w regionie. W 2020 roku fundusz czeka na kolejnych beneficjentów chcących propagować ekologiczną wiedzę.
Dzięki temu konkursowi przede wszystkim placówki edukacyjne z naszego regionu mają możliwość poprawienia warunków nauczania w ramach ekopracowni wewnętrznych, ale też w ramach tych pracowni, które znajdują się na zewnątrz. Są to tak zwane punkty dydaktyczne. Ten konkurs jest realizowany od 2012 roku i w przeciągu tego okresu otrzymało dofinansowanie ponad 900 beneficjentów na kwotę około 35 milionów.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi wspiera różne działania i inicjatywy, od tych najmniejszych po takie, o których mówi cała Polska. Warunek jest jeden, wszystko to musi służyć ochronie naszego środowiska naturalnego. Co zrobić, aby dostać dofinansowanie dla naszego ekologicznego pomysłu? Wystarczy otworzyć te drzwi.
Wykonujemy tutaj, wydaje mi się, dość trudną pracę, ponieważ pomagamy naszym beneficjentom zrealizować ich pomysły na rzecz ochrony środowiska. Pomagamy, a przez to realizujemy swoje cele, czyli właśnie wykonywanie tych wielu inwestycji na rzecz ochrony środowiska. Udzielamy pomocy beneficjentom w realizacji ich pomysłów. One naprawdę są przeróżne i zaskakujące czasami, ale wszystkie służą ochronie środowiska.
Naszą taką sztandarową i największą chyba tutaj w ogrodzie botanicznym inwestycją zrealizowaną dzięki Wojewódzkiemu Funduszowi Ochrony Środowiska jest skansen roślinny. Jest to taka bardzo nietypowa aranżacja roślinna jak na ogrody botaniczne, która przedstawia rośliny przez taki pryzmat historii, etnografii czy też kultury. Prezentujemy tutaj rośliny nieco zapomniane, między innymi mamy sad z 70 odmianami historycznych drzew owocowych. Mamy kolekcję tradycyjnych ogrodów przydomowych, jak również kolekcję roślin użytkowych już czasami nieco zapomnianych, bo używanych mniej więcej w okresie początku XX wieku.
Dzięki środkom z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej chcemy w Kościele Świętych Apostołów Piotra i Pawła w Łodzi na Starym Widzewie dokonać termomodernizacji świątyni. Zamierzamy docieplić strop od środka, który teraz przemarza. Zamierzamy docieplić wszystkie ściany, wymienić niektóre okna, wymienić świetlik dachowy. Chcemy także wymienić wszystkie kaloryfery, dokonać wymiany oświetlenia i zainstalować na dachu kościoła urządzenia do produkcji prądu elektrycznego, czyli fotowoltaikę. Mamy nadzieję, że realizacja tego projektu da nie tylko oszczędności, ale przede wszystkim oczekiwany efekt ekologiczny. Kto jak nie Kościół ma dawać przykład ochrony środowiska? Papież Franciszek w encyklice Laudato Si bardzo gorąco do tego zachęca. Mówi wręcz o grzechu ekologicznym, czyli o zaniedbaniach powodujących degradację środowiska naturalnego.
Dofinansowanie w Funduszu Ochrony Środowiska można uzyskać w trzech formach tak naprawdę, czyli na zasadach ogólnych lub z programu albo z konkursu. Chcemy tą ofertę zbudować szeroko na 2020 rok i budujemy. W tym zmieniamy nasze podstawowe dokumenty, którymi są i zasady przydzielania dofinansowania, jak i katalog kosztów dofinansowania. Katalog kosztów jest bardzo ważny i zachęcam do tego, żeby się każdy z nim zapoznał, bo katalog określa rodzaje kosztów, które mogą być dofinansowane i które mogą uzyskać wsparcie, czy to w formie dotacji, czy pożyczki. Z takich zmian, które na ten przyszły rok tutaj na pewno zaproponujemy, to No, zwiększenie intensywności dofinansowania na chociażby badania w zakresie geotermii, wykorzystania wód geotermalnych, czy też uwzględnienia wszystkich kosztów związanych z budownictwem pasywnym. Może nie bezpośrednio budowanie budynków pasywnych, ale wszystkie te koszty, które będą służyć chociażby ograniczeniu emisji i wykorzystaniu odnawialnych źródeł energii. Także no, zachęcam do zapoznania się z tymi dokumentami. Myślę, że spełnią one oczekiwania beneficjentów.
Jaki jest park? Każdy widzi. Nie każdy jednak wie, ile wiedzy, trudu i pieniędzy trzeba, aby służyły one kolejnym pokoleniom. Parki pełnią oczywiście funkcję rekreacyjną, ale przede wszystkim są zielonymi płucami każdej aglomeracji. Drzewa bowiem nieustannie filtrują powietrze, pochłaniając z niego toksyczne substancje. Dbajmy więc o parki, dbajmy o nasze zdrowie i o jakość powietrza, którym oddychamy. Łódzki Fundusz Ochrony Środowiska chętnie inwestuje środki w rewaloryzację zabytkowych założeń parkowych w regionie. Skorzystał na tym jeden z najpiękniejszych łódzkich parków imienia księcia Józefa Poniatowskiego.
W ramach rewaloryzacji części parku imienia księcia Józefa Poniatowskiego w Łodzi przede wszystkim dokonano zabiegów pielęgnacyjnych drzewostanu, wykonano nowe nasadzenia drzew, krzewów, bylin. Przeprowadzono również prace związane z renowacją nawierzchni alejek, częściową nawet przebudową tych alejek. Uczytelniono historyczną oś kompozycyjną parku w postaci takiej promenady. Dokonano nowej aranżacji parterów kwiatowych. Staraliśmy się nie tylko zwrócić uwagę na historyczną i zabytkową część tego parku, ale również nawiązać do tak zwanej łodzi filmowej właśnie w postaci tej nawierzchni głównej alejki w parku, która nawiązuje do kliszy filmowej, dzięki czemu mamy to nawiązanie, bezpośrednie połączenie z tradycjami filmowymi w naszym mieście.
Na dwuletni program rewaloryzacji zabytkowych parków w regionie Łódzki Fundusz przeznaczył 18 milionów złotych. Wnioski można składać do końca czerwca 2020 roku. Ten sam termin obowiązuje w przypadku zadań polegających na tworzeniu terenów zieleni wraz z bazami edukacyjnymi. Na ten cel zarezerwowano kwotę 6 milionów złotych.
W ramach Przyrodniczych Pereł, czyli tej rewaloryzacji parków zabytkowych, do tej pory powstały na przykład tereny w Radomsku, w Piotrkowie Trybunalskim, w Bełchatowie, w Konstantynowie, w Zadzimiu. No i część z tych projektów została już zakończona, więc myślę, że mieszkańcy mogą podziwiać te zakończone prace. Natomiast w przypadku tego drugiego programu cały czas czekamy na wnioskodawców i zapraszamy do aplikowania o środki.
Polacy oddychają najbardziej zanieczyszczonym powietrzem w Unii Europejskiej. Powietrze, zamiast być lekarstwem, to nas truje. W dużej mierze jesteśmy temu winni sami, bo palimy byle czym i to w starych piecach. A żeby to zmienić, wcale nie trzeba sięgać do własnej kieszeni, bo pieniądze na nowe, ekologiczne źródła ogrzewania czekają na nas w programie Czyste Powietrze. Czyste Powietrze to program realizowany w całej Polsce, którego celem jest zmniejszenie emisji pyłów i innych zanieczyszczeń do atmosfery. Służyć temu ma wymiana starych źródeł ciepła na nowoczesne i ekologiczne. Z dobrodziejstw tego programu chętnie korzystają łowiczanie, którzy informacji mogą zasięgnąć w specjalnie dla nich otwartym punkcie konsultacyjnym.
Porozumieliśmy się z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska w Łodzi, który jako pierwszy punkt w województwie otworzył właśnie punkt w Łowiczu i tych punktów jest w tej chwili wiele na terenie województwa, gdzie mieszkańcy mogą przyjść i dowiedzieć się wszystkiego na temat tego programu. A muszę Państwu powiedzieć, że od początku kolejka jest od godziny 7, już tu ludzie się ustawiają. Ja wchodzę tam nieraz po 7 czy w pół do 8, to już ludzie siedzą i czekają, aby spotkać się z tym pracownikiem.
W Starostwie Powiatowym w Łowiczu obsługujemy punkt konsultacyjny w zakresie programu Czyste Powietrze. Wspomagamy mieszkańców w zakresie składanych wniosków. Większość wniosków dotyczy wymiany źródeł ciepła. Ponadto mieszkańcy również interesują się termomodernizacją swoich budynków.
W ramach programu Czyste Powietrze oprócz wymiany starego pieca na nowy można też m.in. ocieplić budynek, wymienić okna i drzwi, zamontować centralne ogrzewanie i zainstalować odnawialne źródła energii. Dofinansowanie można otrzymać na dwa sposoby: jako dotację albo pożyczkę.
Do dnia dzisiejszego zostało złożone około 6,5 tysiąca wniosków. Wnioski zostały złożone na wymianę źródeł ciepła, czyli tak zwanych starych kopciuchów, na nowe piece, które spełniają wymagania programu, czyli kotły węglowe, olejowe, gazowe, kotły na biomasę. Również, tak jak program przewiduje, wnioski zawierają możliwość wymiany okien, termomodernizacji budynków, jak również założenie odnawialnych źródeł energii, czyli kolektorów słonecznych czy paneli fotowoltaicznych.
Na co dzień jeżdżą na sygnale, by ratować ludzkie życie i dobytek. Ratują też, choć robią to znacznie ciszej, nasze naturalne środowisko.
Strażacy, bo o nich mowa, modernizują swoje remizy, racjonalniej zużywają energię i wykorzystują ją z odnawialnych źródeł. A robią to wszystko dzięki programom proekologicznym dedykowanym właśnie strażakom. A programy takie finansuje Łódzki Fundusz Ochrony Środowiska. Dzięki niemu jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych w całym województwie są wyposażane w specjalistyczny sprzęt niezbędny do prowadzenia akcji ratowniczych.
Zakupione zostały dwa samochody z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w kwocie powiedzmy 50 na 50%. Wyposażone zostały w sprzęt niezbędny do poprawy bezpieczeństwa, ratowania życia, ratowania mienia. W tym roku przymierzamy się, jesteśmy w trakcie w zasadzie już przygotowywania pełnej dokumentacji do modernizacji całej remizy. Mianowicie polegałoby to na modernizacji ocieplenia budynku zewnętrznego, zewnętrznej instalacji, poprawy centralnego ogrzewania, łącznie z kotłownią, wymiana okien i stolarki różnej.
W 2019 roku umowy z Łódzkim Funduszem Ochrony Środowiska podpisało 151 jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych na łączną kwotę prawie 4 milionów złotych.
To właśnie strażacy ochotnicy jako pierwsi pojawiają się na miejscu zdarzenia i pomagają nam, gdy dochodzi do wichur, powodzi, pożarów, a także innych klęsk żywiołowych związanych m.in. właśnie z ochroną środowiska. Takim podziękowaniem właśnie jest program priorytetowy Doposażenie Ochotniczych Straży Pożarnych w sprzęt służący likwidacji zagrożeń dla środowiska, zwany przez nas potocznie małym strażakiem. W ramach tego programu jednostki OSP mogą uzyskać dofinansowanie na otrzymanie i doposażenie się w jak najlepszy sprzęt do akcji ratunkowych, a także, to jest bardzo ważne, mogą też czuć się bezpiecznie, gdyż dofinansowane są m.in. odzież ochronna oraz obuwie i tym podobne wyposażenie.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi w roku przyszłym, to jest 2020, ma zamiar wspierać termomodernizację budynków Ochotniczych Straży Pożarnych. Program ten wprowadzany jest z naborem wniosków do 30 września przyszłego roku. Dofinansowanie będzie w formie dotacji do 90% kosztów kwalifikowanych tego zadania.
Woda odgrywa wielką rolę w procesach zachodzących w ekosystemach. Każda jej kropla jest niezwykle cenna, dlatego tak ważna jest ochrona wodnych zasobów. A służy temu gospodarka wodno-ściekowa, która gdy działa sprawnie, stanowi wyznacznik nowoczesnego i inteligentnego miasta.
Zrównoważona gospodarka wodno-ściekowa to wyzwanie dla wszystkich miast i miasteczek w całej Polsce. By mu sprostać, potrzebne są pieniądze, a te oferuje Łódzki Fundusz Ochrony Środowiska i chętnie finansuje zadania służące poprawie stanu wód powierzchniowych i podziemnych.
We współpracy z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska przystępujemy do realizacji chyba najbardziej oczekiwanego zadania inwestycyjnego na terenie gminy Rogów, to jest budowa sieci kanalizacji sanitarnej. Jeżeli chodzi o warunki kanalizacyjne, jest to, można powiedzieć, nieistotne, ale wręcz bardzo ważne, ponieważ mamy punkt zerowy na terenie gminy Rogów, nie ma sieci kanalizacyjnej, którą gmina by zarządzała. Mamy i przedsiębiorców, mamy budynki wielorodzinne. Mamy też bardzo charakterystyczną sytuację, ponieważ struktura gruntów jest taka, że nie daje swobodnej możliwości budowy przydomowych oczyszczalni, więc jest to jedyne rozwiązanie, które może być tutaj zastosowane.
Łódzki Fundusz wspiera też rozwój gospodarki ściekowej. Na 2020 rok przeznaczył na ten cel 40 milionów złotych. Nabór wniosków trwa do końca września 2021 roku.
W ramach tego programu może zostać wybudowane podłączenie kanalizacyjne bezpośrednio z terenu nieruchomości do głównego kolektora lub do sieci kanalizacji sanitarnej. Drugi program polega na wsparciu gospodarki ściekowej na terenie województwa łódzkiego. W ramach tego programu wspierane będą zadania budowy, przebudowy, modernizacji kanalizacji sanitarnych, a także budowy, rozbudowy, przebudowy oczyszczalni ścieków. Z tego programu mogą skorzystać jednostki samorządu terytorialnego, w tym gminy miejskie lub wiejskie.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi wychodzi z takim projektem dla osób fizycznych w sprawie dotacji na zakup i montaż przydomowych oczyszczalni ścieków. To są biologiczne oczyszczalnie ścieków, gdzie oczyszczanie polega na jakby zastosowaniu bakterii tlenowych i beztlenowych. Także w sposób naturalny oczyszczamy wodę i tak naprawdę możemy uzyskać wodę do podlewania na przykład ogrodu. Rocznie przyznajemy około 100 takich dotacji, także zainteresowanie jest duże.
Nie od dziś wiadomo, że razem można więcej i tu w Łodzi są na to niezbite dowody. Dzięki działalności Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej ekologiczne pomysły znajdują tu finansowanie i merytoryczne wsparcie. Dlatego to jest najlepszy adres dla tych, którym nasze środowisko naturalne nie jest obojętne.
Program zrealizowany we współpracy z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi.